Bruce i tak w sumie, jeżeli chodzi o freestyle, to nie ma takiego podjazdu, co on robi tutaj?
No pogo! Flip reset!
<laughs> Przypominamy, że tutaj jest najlepszy z trzech i myślę, że w drugim meczu, jeżeli Suchy nadal będzie się tak bawił i straci tą koncentrację na meczu, no to Szeku będzie w stanie przejść, myślę, i wykorzystać tą lukę po prostu w skupieniu Suchego Gitesa, prawda?
Tak, tutaj jak wiemy w każdej dziedzinie i czy to w pracy, czy to w szkole, czy to nie wiem, na spotkaniu z jakąś dziewczyną, no psycha jest bardzo ważna, ponieważ wtedy, gdy mamy niską psychę, no to te decyzje będą zupełnie inne niż gdy jesteśmy pewni siebie i zdeterminowani do swych czynów. No i ja chciałbym tutaj najpierw nadmienić, że gratulujemy tego spotkania. Było ono no tutaj zdominowane przez Suchego Gitesa, ale mamy jeszcze, wiadomo, gramy teraz best of three, tak więc ten pierwszy mecz to jest tak naprawdę zapoznanie przeciwnika
No tutaj te spotkanie zaczyna się dużo bardziej taktycznie niż poprzednie. Poprzednie było bardzo grane na chaos, jeszcze można było, o ile można to było nazwać w ogóle chaosem, bardzo dobrą rozgrywkę. A w tym momencie tutaj chłopaki tak się już nie sprawdzają, tylko po prostu lecą.
Sytuacji może zrobić i co ja mogę zrobić, aby temu zapobiec. I w tym momencie Szeku wylatuje tutaj jeszcze z bumpikiem.
Ajajaj! Piękny aerial bump w wykonaniu Szeku. No podejrzewam, że Suchy się tego nie spodziewał i teraz sytuacja się odwróciła, jest gol przewagi dla Szeku. No i tak jak mówiłem, te mecze BO3 mogą odwrócić właśnie szale zwycięstwa, mogą na drugą stronę. Jestem ciekaw, jakie będzie rozstrzygnięcie ostateczne tego starcia. No bo jeżeli teraz Szeku wygra, no to mamy trzeci mecz. Trzeci mecz decydujący w sumie o tym, kto, o wszystko, kto przejdzie dalej.
O wszystko.
To pięknie wybroniony Mastiff League w ogóle. Podczas gdy pierdoliliśmy jakieś głupoty.
Tak, bardzo dobra. Tak, bardzo dobra decyzja tego zawodnika. I Szeku teraz podlatuje znowu z bumpem i mamy słupek.
Ale to nie jest w bramce, druga obrona!
Nietrafiony strzał i jeszcze interwencja tutaj Suchego Gitesa. Broni tej bramki niczym Matka Boska Częstochowy, niczym Krzysztof Kononowicz w swojej posesji w Białymstoku, niczym PiS z naszy A nie, czekajcie chwilę.
<laughs>
Tak, polecam wszystkim wypić 4 litry mleka i nawpierdalać się 10 kilo biszkoptów. Główna dieta Krzysztofa. A w tym momencie Suchy Gites daje strzał nad Szekiem, który zagubił się w bramce i mamy wyrównanie na 2-2.
Ja mam wrażenie, że Szeku przeszedł jakąś potężną przemianę po tym pierwszym spotkaniu, ponieważ gra dużo rozsądniej i dużo lepsze decyzje podejmuje. Tutaj w pewnych momentach zaskakuje swojego przeciwnika, który nie spodziewał się takich akcji.
Popodają sobie chłopaki elegancko na pełnej kulturze i teraz, gdy Suchy Gites ma boosta, może coś zdziałać, ale ładna interwencja Szeka.
Ajajaj.
Ładnie to wyczekał.
No tutaj znowu próba jakiegoś właśnie pogo. Tak jak już wcześniej nadmieniliśmy tę sytuację, bardzo szybko się mszczą i to jest kolejny przykład, kiedy Suchy Gites próbuje znowu pogo i znowu traci momentalnie bramkę. Powiedz mi, czy uważasz, że to jest rozsądne w takim momencie?
Tak, to już jest druga taka sytuacja.
To jest 30 sekund do końca meczu i teraz przegrywa już dwoma bramkami. Także lecimy dalej, jest 6-5, jedna bramka. No i jak widzisz to?
I Szeku tutaj w defensywie wyczekuje. No on będzie grać na czas, on będzie bronić tego wyniku, on chce przejść do następnego spotkania i rozstrzygnąć to już w następnym meczu.
No, tu demo.
Tutaj jeszcze prawie brameczka wpadła przy okazyjnie.
Także mamy 1-1 w starciach.
On pójdzie po Akusa, a my przejdziemy do następnego spotkania i zobaczmy, mamy wznowienie. Bitwa o wszystko, niech trwa batalia, niech to będzie oktagon, niczym na fejmie, czy to na innych federacjach. I mamy już flika potężnego w kierunku bramki wykonanego przez Suchego Gitesa. I zobaczmy, zgarnia tą piłkę, podleci w kierunku bramki, oddaje strzał w kierunku tej bramki właśnie. I zobaczmy, znowu z piłką, Szeku mu ją oddał. I zobaczmy, co zrobi Suchy, co zrobi Suchy, oddaje strzał i kolejna obrona. Tutaj Thibaut Courtois ewidentnie w jego genach. Jeszcze wiele spotkań, ale to ja będę miał spotkanie z brakiem prądu. Tak więc niestety nie będę widzieć finału.
No niestety tak, zostanę tylko ja i mój skład. No cóż.
This is my bolo gang, brother. I w tym momencie Szeku wyrównuje na 1-1.
No way. No way, Darwi, dzięki za followa.
Tak więc komentator również dodać siebie.
Kurwo! <laughs> Ja pierdolę. Nie mogę, rurę dostałem.
I teraz Szeku z piłką.
<laughs> Dostałem rurę na dwóch słuchawkach, przepraszam, jestem <laughs> oszołomiony. Nie mogę.
I mamy wyrównanie 2-2. Obaj chcą przejść, obaj chcą być dalej w tym turnieju, obaj chcą
Znowu
Znowu kurwo wjeżdża
zgarnąć większe nagrody.
kurwo wjeżdża trutka.
trutka, zaraz Tomuś będzie marszył fiutka. Właśnie tak. Tu nie ma miejsca na żeli papą. Jestem tu ja i jest mój dom.
I teraz Szeku z wygranym kick-offem i doprowadza piłkę w kierunku bramki. Mamy 3-2.
Ja pierdolę.
Powiem wam tak. Nie kupujcie tych frajerskich słuchawek. Jak one mają? Jabra.
Tak, ja chciałbym naznaczyć, że komentarz był bardziej emocjonujący na pierwszych spotkaniach niż teraz, bo wszyscy się chillowali i po prostu zwracają uwagę na alerty, a zawodnicy jak grali, tak grają, tak więc nic to nie zmienia, a możemy zachować taką rodzinną atmosferkę i po prostu się pośmiać niczym wujek ze swoimi żartami z lat 80., które
Jabra. Chuj ci w dupę i dwa wiadra. Od diabła. <laughs> Jabra, chuj ci w dupę od diabła. Czyli ode mnie. <laughs>
Kentucky Fried Chicken, kurwa.
powtarza od 40 lat przy jednym stole wigilijnym, przy jednym obrusku, przy jednym talerzu, przy jednych I przy jednym karpiu.
Braku mnia.
A nie, czekaj, bo dwóch to zepsuł.
Ja bym <laughs> chciałbym tylko nadmienić, że nie wiem, skąd wy kurwa macie tyle punktów, nie? Ale cały czas napierdalają tymi powiadomieniami. Oczywiście jest to zabawne, <laughs> ale skupmy się na meczu na razie, panowie. <laughs> Jo. Niesamowite. Dobra, no tutaj czy sytuacja się może jakoś diametralnie zmienić? Myślę, że jest jeszcze na to szansa.
Są na to szanse.
Są na to szanse, bo to są tylko 3 bramki, a na spotkaniach 1v1 bardzo szybko się strzela te gole. Przez nieuwagę przeciwnika można bardzo szybko zdobyć dwie, a nawet 3 bramki w przeciągu parunastu sekund. Także jeszcze widzę szansę, jeszcze bym nie skreślał tego spotkania całkowicie.
Tak, ale wiadomo, Szeku bardzo, bardzo mądrze gra piłką. Wie, co ma robić po prostu. On wie, gdzie ma się znaleźć, co ma zrobić i jak to wykonać. I w tym momencie ładne minięcie Suchego, jego głupi chase doprowadził do tego, że no Szeku go po prostu minął jak chciał i wykończył go jak małe dziecko w piaskownicy.
Oj, oj, oj. Ale nadal bym nie przekreślał tego spotkania, ponieważ no, są 4 bramki, jest 60 sekund.
Na batalii o łopatkę.
Myślę, że dużo może się tutaj wydarzyć, chyba że zawodnicy podejdą bardzo biernie do tego meczu i po prostu już nie będą chcieli rywalizować ze sobą o wygraną. Myślę, że raczej Suchy się nie podda tak łatwo, chociaż Szeku z drugiej strony na pewno nie da mu tak łatwej wygranej. Może się rozluźni tak jak właśnie teraz i traci bramkę bezsensownie. Ale on wie, że on ma przewagę, że jeszcze może sobie pozwolić na stratę tych dwóch goli i nadal to nie będzie zagrażało. Co o tym sądzisz? A, prąd ci wyjebało. Dobra, no to zostałem sam. No i mamy zwycięzcę. Mamy zwycięzcę. Ale problemy techniczne nie przeszkodzą nam w rozegraniu tych wszystkich meczy i Prefiks zdobywa trzeciego gola. Można by rzec, że Amek jest delikatnie dominowany. Też to brałem pod uwagę, ci powiem, przed tym starciem. Dlatego nie chciałem, żeby trafili do tego samego drzewka, ale no mimo wszystko trafili do tego samego drzewka. No i tutaj bardzo ładna bramka ze strony Amka. Aerial bump. Jest 3-1, więc myślę, że chłopaki raczej fair grają, albo po prostu bardzo dobrze udają. 3. No tutaj Amek i ostatnie sekundy! To będzie wyrównanie na 3-3. Kurczę. Nieźle, nieźle. Tutaj będzie pierwszy mecz turniejowy z dogrywką.
No, jedno z bardziej wyrównanych starć. A w międzyczasie zobaczyliśmy właśnie wygranego pierwszego meczu. Jest nim Amek. Jakiś tam gol na pocieszenie. I 4-3 kończy się drugie spotkanie. Oj, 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 tutaj od razu agresywnie Amek zagrywa. Jest demo. No i pierwsza bramka. Pierwsza bramka. Dobrze się dla Amka zaczyna ten mecz. Prefik delikatnie wybity z rytmu tym demo. Tutaj próba jeszcze ratowania na ostatnią chwilę, ale nieskuteczna. Prefik to wyciąga. No i tutaj sprytnie przechytrzył Amka, wziął sobie boosta. Amek niestety nie mógł nic zrobić z tą piłką. I teraz piękny flick! Kurczę, proszę państwa, ile to było na godzinę? Całe 113 na godzinę, no raczej bez szans, jeżeli chodzi o obronę. Pięknie się złożył do tego flika. Nie był to najczystszy flick, ale bardzo ładny, bardzo mocny. 25 sekund, dwie bramki przewagi na korzyść Amka. Prefik tutaj odrobił delikatnie. Także gratulujemy zwycięzcy. <laughs> Widzę tutaj śmiechy, chichy. Ale trzeci mecz, Amek Prefik kończy się wynikiem 9-7. I kończymy ten mecz, kończymy ten mecz. Pawik z kolejnym półfinalistą. Dobra chłopaki, jak jesteście w sumie ready, to ten. To możecie dołączać, nie? <laughs> No to wchodźcie, wchodźcie, nie? <laughs> Bo wy tutaj siedzicie.
Gotowy, gotowy. No, okej, tak.
Dobra, dobra, no to jeszcze chwilę posiedzimy.
Ok, ok.
<laughs> Dobra. No panowie, dzisiaj.
Chłopaki, wiecie, jak to się robi, nie?
<laughs> Chłopaki, wybieracie zespół, nie? I dołączacie.
Tak, <laughs> tak, chłopaki, wszyscy czekamy.
Robisz, wybierz drużynę i tam, gdzie masz swój nick.
<laughs>
Jeszcze nie widziałem poradnika z Rocketa, jak dołączyć do meczu.
O, super! PogChamp!
To by było ciekawe, to...
No i zaczynamy, mamy wznowienie i Pawik wygrywa tego kick-offa. Czy będzie strzał na bramkę? Nie, został przyblokowany przez Makusa. I teraz zobaczmy, piłka na prawej ściance, wylatuje, leci, niczym helikopter bojowy. I czy odda strzał? Mamy 1-0!
No tutaj Makus pokazuje, że może być niezłą niespodzianką w tym turnieju.
Pięknie, pięknie.
12 sekund minęło i idealnie w tempo. Czy to był ceiling shot, czy flip reset? Nie wiem, nie przyswoiłem informacji.
Ale bardzo pięknie to wyglądało, tak szczerze. Jeden z bardziej clean aeriali dzisiaj.
Ten mecz wygląda tak, jakby można było z niego robić klipy non-stop. Po prostu każdy strzał To jest jakiś mechaniczny majstersztyk. No tutaj mieliśmy Musty Flicka pięknego na zakończenie. Myślę, że Pawix no chyba godzi się powoli z porażką albo sam jest zachwycony skillami swojego przeciwnika, bo stoi w bramce i po prostu ogląda, co Makus zrobi.
Mi się wydaje, że Pawix powinien się w końcu ocknąć i zacząć to bronić w ogóle, gdzie on pojechał.
A mi się wydaje, że Pawix po prostu po takim wyniku mówi: dobra, w następnym meczu to go już rozpierdolę, w tym mi się już nie chce odrabiać.
<laughs>
Ale zawsze szanuję zawodników, którzy mimo przegranego meczu walczą do końca i próbują walczyć do końca, także szacun dla Pawixa, że się nie poddaje, że nie poddał tego meczu, tylko będzie próbował Makusowi utrzeć nosa, a być może będzie takim Amkiem z poprzedniego BO3 i rozjebie Makusa w ostatnim momencie.
Z Unii Europejskiej napisaliśmy podanie o dofinansowanie do biedy do turnieju.
Oczywiście nie z Unii Europejskiej. <laughs> Tu kolejny zadziwiający strzał. On wygląda, jakby smurfował na tym turnieju. Nie, mi się wydaje, że Bruce i tak w sumie, jeżeli chodzi o freestyle, to nie ma takiego podjazdu. Co on robi tutaj?
No pogo! Flip reset!
<laughs> What the...
Kurwa mać, niesamowity zawodnik!
Koniec, koniec. To jest enough, mi się wydaje. Piękne zagranie tego gracza. No, słuchajcie, jeżeli tutaj ma być jakiś gracz turnieju, <laughs> kurwa, klipa, to kliknij. No, jeden z najlepszych goli na tym turnieju, jak nie najlepszy. Mi się wydaje, że lepszego gola na tym turnieju nie było. Wszystkie mecze dzisiaj dokładnie oglądałem, jeszcze żaden gol mnie aż tak nie zadziwił. No i mamy 13 bramek. 13 bramek doliczamy do Makusa, ale Makus nie miał żadnego poprzedniego meczu. Także no teraz musi nadrabiać, musi gonić pozostałych zawodników, ponieważ nie miał aż tylu meczy, żeby sobie ponabijać bramki.
Ale Makus wygląda, jakby chciał zgarnąć całą pulę z turnieju, no bo on nie dość, że walczy teraz o zwycięstwo, bo no chłopaka myślę, że na pewno zobaczymy w finale, no zobaczymy go w finale, <laughs> to on jeszcze chce zgarnąć te 100 zł za ilość bramek. W Rocket League'u im prościej, tym lepiej, a to auto wygląda, jakby było trochę przekombinowane, ale Pawix, kurwa mać.
Yo!
<laughs>
Co tutaj się wyczynia? Pawix tutaj z Musty Flickiem na Makusa, gdzie to Makus w poprzednim meczu pokazywał swoje freestyle'owe skille.
Ja myślę, że Pawix sobie zostawił najlepszą furę na trzeci mecz i zobaczymy go z Battle Busem w trzecim meczu albo ze Skarabem.
<laughs>
Znaczy i tak dwie bramki w 3 sekundy raczej nie byłyby możliwe.
Dokładnie tak i teraz to jest drugie spotkanie na konto Makusa w defensywie. No i tutaj Szeku, dziwna próba.
No zdecydowanie. Oj, i próba strzału.
Chociaż...
Teraz Szeku broni i oj, dobra, jest jeszcze szansa teraz na kontrę. Ma boosta chłopak. No i wywiera teraz presję, ale niestety nic z tej presji nie wychodzi. Popularne. Bywają chamskie, bo trzeba w nich sporo demować i te mechaniki nie zawsze oddają i nie zawsze sprawiają, że wynik jest taki, o, ale kto do nas wpadł? No i chyba od...
Szczęść Boże wszystkim,
Szczęść Boże.
O, jest!
wróciłem i ja!
Tak jest, jest nasz komentator tutaj aktualnie jest...
Jebane kurwy z różowego!
<laughs> Z czego ty masz prąd?
Z różowego dostawca, a z czego?
No to możesz powiedzieć, to będziemy ich i będziemy ich wyzywać.
Który to jest różowy?
Było dość dziwne w wykonaniu Szeka. Zrobił jakiegoś backflipa do tyłu, oddał tą piłkę za darmo Amkowi. I on teraz wylatuje, leci w stronę okienka. On chce to zrobić z bumpem, ale jednak czegoś zabrakło. Jednak Szeku... No ja tutaj do komentarza lewego chciałbym dodać, że badają się niczym 18-letnie gwiazdy pewnych filmów dla dorosłych.
O, tutaj już...
No co miesięcznie muszą iść na badania, więc tutaj chłopaki to chyba nawet nadterminowo.
A skąd ty to wiesz?
Fatal wspominał o tym, że czuje się jak w B-klasie. Amek, nic się nie stało!
<laughs>
Nic się nie stało! Amek, nic się nie stało!
Oj, oj, co to za akcja w ogóle? To bardzo dziwnie wyglądało.
Zobaczmy powtórkę.
To jakiś bump.
Oglądam powtóreczkę teraz. O kurwa!
U mnie to wyglądało jak ghost hit.
No, ciekawie.
Nie, to on się zrecoverował po fliku.
Przez chwilę.
Bardzo ciekawie to wyglądało.
Jednak wiatr podmuchnął i uderzyło na backboard i teraz mamy wyrównanie na 2-1, jednak nie! Dobrze broni się. Szeku to jest zawodnik, który gra bardzo umyślnie w tą grę.
Mhm.
Analizuje te swoje ruchy, gra strasznie tak.
Mhm.
No, powiem, że bo mechanicznie potrafi grać, ale nie gra stricte pod mechanikę, tylko też
Wow.
No, tutaj właśnie zaprzeczył twoim słowom, bo tu była nie tylko taktyka, ale i też wzorowa mechanika, bo
taktycznie, o. Taka przerwa.
ładnie przejmuje inicjatywę, teraz zbiera setkę, Szeku zmuszony do tego, żeby jechać do kornera i ładny Musty Flicks.
Aj, aj, aj. Prawie trafił, prawie trafił.
Pięknie Pawik zaskoczył.
Tak, wróciłem i od razu tutaj brameczka, ja wiem, kiedy wrócić.
<laughs> Idealnie wyczuty moment.
Twój faworyt strzelił.
<laughs>
Ja. Nie, no nie można ujmować.
Odebrać Pawiksowi tego, że nie zrobił tutaj show na dzisiejszym turnieju, no bo ja także myślałem, że on przegra za chwilę swój mecz, a on wygrał z Frontixem, jednym z lepszych zawodników tutaj w stawce. Na pewno miał dużo większe poparcie jakby to powiedzieć, w głosowaniu tłumu, no bo ludzie jednak chyba myśleli, że Frontix wygra, a nie Pawix, nie?
No i tutaj pokazał
Widownię czymś zająć, ukazać, że pomimo, że nie są
Wow!
bardzo...
to może gracze e-sportowi, to jednak potrafią te różne zagrywki stosować i to nie tylko się dotyczy rankedów, ale również i takich mniejszych turniejów, jak i na przykład...
Na chwilę się musiałem wyłączyć mentalnie z komentowania meczu.
Ale zobaczmy, co Szeku robi! Bardzo ładna bramka.
Ej, ale kiedy to się wydarzyło? Ja dosłownie mrugnąłem.
Ta perfekcja mechaniki.
To złapanie sobie piłeczki na podwozie i doprowadzenie tej piłki do bramki to był na...
Jest mechanika na Szeku, tym bardziej, że Szeku był ustawiony w linii strzału i nie było to wielkim zagrożeniem. Teraz próba dubla
I tutaj Masti do
Oj, oj,
Wow!
dubla!
oj, aj! Cóż za piękna bramka!
Bardzo ładne zagranie!
Cóż za kumulacja w ogóle bramek w tym ostatnim spotkaniu, kurwa, o trzecie miejsce. To jest chyba trzecia bardzo ładna bramka.
No i tak jak mówiłem, Szeku mógł się odpalić w tym trzecim.
Natomiast myślę, że bez szans.
Tak jest, dzisiaj myślę, że Szeku zrobi sobie od dzisiaj przerwę tygodniową po tych wszystkich dzisiejszych meczach. Ja myślę, że każdy zawodnik, który dotarł do tego miejsca, w którym znajduje się teraz, raczej nie będzie w Rocketa grał.
Wow!
O kurcze, jaki piękny strzał!
Co tu się odjebało?
No.
Pawix pokazał mechaniczny majstersztyk na zakończenie tego meczu. Jezus Maria, jakie to było piękne.
Tak, bardzo ładne zagranie tego zawodnika. Coś fenomenalnego. No i kolejne przebicie. Pawik zostawia tą piłkę Szekowi, jednak nie. No ale Szeku sobie już ją wziął elegancko. Pawik tylko 30 boosta. Tutaj wystarczył mocny strzał w kierunku bramki i raczej Pawik nie miałby szans na...
Jestem ciekawy, ile Jarciowi zajmie te spalenie peta. Oczywiście nie popieramy palenia tytoniu, no bo to jest niezdrowe. E-papierosów i kraku i marihuany także.
<laughs>
No.
Co krak zrównał z papierosami.
<laughs> Ogólnie nie popieramy palenia niczego, no chyba że w piecu to jest jedyne palenie, które możemy <laughs> tolerować.
Pierwsze spotkanie dla Makusa z jakim wynikiem? 7-2?
7 do 4.
7-4.
Tak jest.
Jezus, Fatal, jak ty pięknie wyglądasz w tej łysinie.
Dziękuję ci bardzo. Świeżo golone.
Powiem ci, że masz potężne zakola.
Jak zakola, jak ja nie mam włosów, stary, to gdzie ja mam mieć zakola?
A raczej potężne zakole.
<laughs> No raczej do samej potylicy.
<laughs>
No wiek mnie dojebał, stary. Dzisiaj przekroczyłem 31, więc dziękuję pięknie.
Wszystkiego najlepszego.
O, masz dzisiaj urodzinki?
Życzę ci wszystkiego, co dobre w życiu, żeby
Tak jest.
Dokładnie.
rodzina ci się powiększyła.
<laughs>
Niech ci to Bóg w dzieciach wynagrodzi.
Dziękuję pięknie. Przekażę też to mojej dziewczynie, która pewnie ma streamka gdzieś tam w tle odpalonego.
Dokładnie.
Jezus Maria powiedział.
Oj!
Wow, Makus, no i mamy 2-0.
2-0.
Ostateczny mecz, jeżeli Makus go wygra oczywiście.
A tutaj sobie zapisuję teraz wynik. No myślę, że Amek nie zostawi tego bez odpowiedzi. Myślę, że jeszcze dostarczą nam emocji, no bo jakby to miało się skończyć 3-0, Chociaż musi 3-1 się skończyć.
A tu jesteś. Amek z kontrofensywą, ale Makus, jaki szybki powrót. On pokazuje, że jest tutaj Usain Boltem. On potrafi zapierdalać. Prosto z Jamajki przykopcił niezłe zielsko, kurwa, takiego blancika soczystego. I dzięki temu ma moc, aby popierdalać na boisku. I teraz Amek z double topem od backboarda.
Jarcio,
Amek cały czas zaskakuje.
jakie zielsko ty bierzesz, że ty zapierdalasz po zielsku?
<laughs> Mi się wydaje, że to się nazywa mefedron.
A to ty nie wiesz, że w jakim stanie bierzesz zielsko, to w tym cię pobudza?
A jeszcze nie zapierdalałem nigdy.
<laughs>
Powiem wam tak.
No to...
No nieważne. Bo
<laughs>
Nie kupujcie tych frajerskich słuchawek.
jeszcze zrobimy szkodę streamkowi tutaj.
Jak one mają?
Aha, czyli pod wykrzyknikiem hajs ukryłeś 40 zł, na które musisz wydać pewnie 40 zł.
Tak.
Nie. Ale nie powiem ci, ile musisz wydać.
<laughs> O.
W każdym razie mniej niż 10 zł.
Mniej niż 10? No to wszystkie donaty po kolei lecę.
Kolejny kick-off.
Szukasz mobilnego mechanika na dziś? <laughs>
<laughs> Tutaj Makus z ciekawym resetem.
Uuu.
Wow, wow, wow.
No to było tutaj, kurwa, taka nutka wirtuozji.
Aż Amek chyba piwo wylał.
Ale nawet, no, Amek napisał wielkie o chuj na czacie i to bardzo dobrze podsumowuje to, jak go zaskoczyła akcja ze strony Makusa. Bardzo ładny flip reset. I próba fejka.
Ogólnie, jeżeli spotkanie zakończy się tak, jak obstawiam, to mam pewne pytanie do któregoś z zawodników.
Ale nie zabrał.
I to takie... W sumie to...
A powiesz nam coś więcej?
<laughs>
No jeżeli spotkanie zakończy się takowym wynikiem, jakie teraz widnieje, to czy Amek chce rozgrywać te dwa mecze o honor? No i niestety, ale ten mecz już raczej...
Uuu, ładnie wybronił tą ostatnią nadzieję tak naprawdę. To był trzeci mecz czy drugi?
Ajajaj.
Trzeci.
Dokładnie to był trzeci mecz z best of five.
3-0.